Serio, kurde, żyda, no. Każdy w ogóle wyzywa, kurde, od najgorszych osób. Piszą ludzie w komentarzach, że się, kurde, zabić, to nie jest śmieszne, ludzie, serio. Chciałem się zabić, że ja jestem w ogóle najgorszym w środowisku i tak dalej, kurde. Ja poszedłem do nich, kurde, żeby był fajny wywiad i tak dalej, oni, kurde, mi takie coś zrobili. Zawsze, kurde, takie, zawsze, kurde, każdy mnie wykorzystuje, mi, kurwa, w dupę wszystko, wszystko robią i mi każdy wykorzystuje, kurde, żeby nie wiem, jakoś wybić w jakiś sposób, to nie jest śmieszne. Serio, ja rozumiem, że każdemu zależy na tych zasięgach, ale bez przesady nie kosztem innych. Nie jest śmieszne nawet. Oni zrobili teraz tak, że kurde, mi ludzie, dorośli ludzie piszą w komentarzach wiadomości prywatne, że mam się zabić, to nie jest śmieszne, serio. Mm. Naprawdę, no kurde, nie jest nawet zabawne, serio. Sorry, że się poryczałem, no ale kurde, no sami byście się poryczeli i takie komentarze czytają. Dobra, walić ich, no tak, no walić ich, kochani, no ale kurde, oni mi zniszczyli, kurde, wszystko. A ja do nich poszedłem, wiecie, jeszcze się, kurde, wiecie, to jest najgorsze, że ja się jeszcze w ogóle się cieszyłem, że super z T V N będę mieć wywiad, będę w telewizji, uhuhu, zarąbiście. I naprawdę ten wywiad był zarąbisty, kurde. Super był ten wywiad, tylko oni wszystko, kurde, powycinali i powstawiali tylko najgorsze rzeczy na mój temat. Nawet, kurde, o tej kostce do zmywarki było. Bo oni się tam pytali o tą kostkę do zmywarki, co nie? No i tam było, że jakby to o tym myślę i tak dalej, no ja mówiłem, że ja tego nie zjadłem, a oni tego nawet nie wstawili, mówiłem, że tego nie zjadłem, tylko od razu to wyplułem i to nawet było na live, widać, że ja to wypluwałem. Że tego nie zjadłem nawet. Serio, a mi dorośli teraz piszą, że mi życzą śmierci, to nie jest normalne. Dobra.